W ramach tak zwanego Generalnego Planu Wschodniego niemieckie władze okupacyjne planowały wysiedlenie z terenu powiatu zamojskiego, tomaszowskiego, hrubieszowskiego i biłgorajskiego około 100 tysięcy ludności polskiej. Bardzo istotną rolą struktur podziemnego państwa polskiego była działalność wywiadowcza. Z budynku, przed którym się znajdujemy, a mieściło się tutaj jedno z biur centrali przesiedleńczej, udało się wykraść plany wysiedleń zamojskich wsi.